Hymn do Anubisa. Zaadaptowane z papirusu London-Leiden. Pozdrowienia i cześć, och Anupu, wspaniały Boże na swej górze, Mistrzu sekretów w Duacie, Władco Zachodu, Sprawiedliwy Synu Ozyrysa, Wielki Medyku, który leczysz. Twoja pieczęć jest naszą ochroną. Koronny Książę Enneady, Bystrolicy pośród bogów, Ty trwasz przy boku Ozyrysa, pełnisz posługę dla błogosławionych zmarłych. Oni żyją dzięki Tobie. Źródło: Celebrating the Egyptian Gods, Sharon Laborde. Tłumaczył Anonim. Czytał Maurycy Kędzior.